Wyprasowane mundury, lśniące medale, kwiaty i wyróżnienia. Tak wyglądało święto policji w Kościanie.
Panie inspektorze, dowódca uroczystości, podinspektor Chudziński, melduje gotowość do rozpoczęcia uroczystej zbiórki z okazji Święta Policji.
W piątek 21 lipca bieżącego roku pracownicy Komendy Powiatowej Policji w Kościanie wzięli udział w okolicznościowej akademii, podczas której składano podziękowania i wręczano awanse. A wszystko to na terenie ośrodka Nenufar w obecności samorządowców, emerytowanych policjantów oraz kolegów z innych służb mundurowych. Uroczystość stanowiła doskonałą okazję do snucia analiz i podsumowania pracy kościańskiej policji na przestrzeni ostatnich 12 miesięcy.
Rok uważam mojego tutaj funkcjonowania jako rok dużych zmian. Nastąpiła duża rotacja funkcjonariuszy. Było to spowodowane odejściem funkcjonariuszy na emeryturę. Tu też kadra kierownicza, policjanci z kadry kierowniczej odeszli też na emeryturę, trzeba było dokonać stosownych przesunięć. Stąd też świeże awanse, bo zmienił się zastępca komendanta, zmienił się naczelnik Wydziału Kryminalnego, zmienił się naczelnik ruchu drogowego. Na nowo musieliśmy się uczyć, policjanci musieli się przygotować do tego, co ja wymagam. Myślę, że te nasze działania przynoszą jakiś efekt, bo nadal odnotowujemy spadki przestępczości. Pewnie z pewnymi okresami pewne zdarzenia wzrastają, jak problem był przełom roku 16-17 kradzieży samochodu, ale podjęte skuteczne działania spowodowały, że udało nam się zahamować tą przestępczość, ale to były też działania wspólne z innymi powiatami. Również w ubiegłym roku, jak przyszedłem, mieliśmy tutaj problem z podpalaczem, który grasował na terenie Kościana. Nasze działania też doprowadziły, że ta osoba została zatrzymana, postawiono jej zarzuty i została tymczasowo aresztowana. No już wychodzi, zgadza się, no ale to niestety każdy musi odbyć karę i tą karę jak odbędzie, wychodzi na wolność. Również uważam za takim sukcesem, nie mieliśmy w tym roku żadnego utonięcia. Uważam to za wielki sukces. W ubiegłym roku różne dziwne plotki się pojawiły w związku z utonięciami w Obrze. Natomiast ja podjąłem działania, że ten kanał Obry, aby częściej patrolować, kontrolować. Myślę, że to jest ten powód, że te osoby nietrzeźwe nie chodzą przy tej kanale Obry, nie wpadają i nie ma tych utonięć. Myślę, że tutaj uda nam się to wszystko wyhamować i nie będziemy mieli zdarzeń utonięć, bo to przecież jest życie ludzkie. Jedyny problem, który jest w garnizonie wielkopolskim, my też odnotowaliśmy, są to wypadki drogowe ze skutkiem śmiertelnym. W tym roku mamy takie trzy, właściwie dwa wypadki, a trzy ofiary śmiertelne. I tutaj apel jest do kierowców, noga z gazu, bo przyczyną są najczęściej nadmierna prędkość, niedostosowanie prędkości do panujących warunków na jezdni. No i stąd ofiary śmiertelne, a tam, gdzie dochodzi, bo my analizujemy dogłębnie te wypadki, no właściwie nie ma możliwości, żeby ustawić policjanta czy kogokolwiek, aby pilnował porządku na drodze. Dziękuję bardzo.
Kulminacyjnym punktem piątkowej ceremonii było jednak wręczenie awansów na wyższe stopnie, które otrzymali funkcjonariusze z Kościana, Śmigla, Krzywinia i Czempinia. Nagrody i podziękowania powędrowały również do najbardziej wyróżniających się policjantów i pracowników cywilnych jednostki. W tym gronie znalazła się m.in. Izabela Czerwińska, która oprócz awansu otrzymała nagrodę starosty kościańskiego. Był to dowód uznania Bernarda Turskiego dla osiągnięć pani Izabeli na niwie profilaktyki i pracy z młodzieżą.
Panie komendancie, panie młodszy inspektorze, panie i panowie policjanci. Tegoroczne sukcesy organizowanych przez panią spotkań i konferencji oraz gotowość do współpracy przy organizowaniu przez panią wydarzeń przez jednostki samorządu terytorialnego są dowodem na to, że pełne oddanie obowiązkom zawodowym oraz wyjątkowa inicjatywa, a także otwartość są cechami, które w tej trudnej pracy są niezwykle pożądane.
Jestem bardzo dumna z tego wyróżnienia. Cieszę się, że moja praca została zauważona. Niemniej jednak chciałabym podkreślić, że nie jest to tylko moja zasługa, ponieważ w ramach tych działań profilaktycznych działa wiele policjantów, którzy też przyczyniają się do tego, żeby w naszym powiecie było bezpieczniej.
Uroczystość zakończyły wystąpienia zaproszonych gości, którzy nie szczędzili pod adresem mundurowych ciepłych słów i dowodów uznania.
Szanowni Państwo, w imieniu prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Województwa Wielkopolskiego druha Stefana Mikołajczaka, jak i moim własnym, chciałem serdecznie złożyć wyrazy najwyższego uznania dla policjantów, policjantek, pracowników administracyjnych Komendy Powiatowej Policji w Kościanie.
Szanowni policjanci, zaproszeni goście. W imieniu Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej w Kościanie wszystkich strażaków, ochotników chciałbym złożyć na ręce komendanta, już inspektora Andrzeja Zakrzewskiego, życzenia. Z okazji Święta Policji składam panu komendantowi oraz podległym funkcjonariuszom i pracownikom cywilnym serdeczne życzenia i gratulacje. Codzienny trud i poświęcenia dla dobra obywateli, a także państwa zaangażowanie w działalność służbową i społeczną zasługuje na najwyższe uznanie i szacunek. W tym uroczystym dniu wszystkim policjantom i pracownikom cywilnym Policji życzę dalszych sukcesów zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym, a odznaczonym, awansowanym oraz wyróżnionym serdecznie gratuluję. Wszystkiego dobrego.
Witam serdecznie. W imieniu burmistrz Śmigla oraz Rady Miejskiej Śmigla chciałam złożyć podziękowania panu komendantowi Andrzejowi Zakrzewskiemu za pełną zaangażowania służbę, dzięki któremu nasz region może czuć się bezpiecznie. Chciałam złożyć na pana ręce list gratulacyjny.
Pana Krystiana Leśniczaka.
Panie i panowie oficerowie, pocznij.